Dzień dobry, z tej strony detektywepq1 i dzisiaj zaczynamy drugi odcinek mojego survivalu hardcore singleplayer. Tak więc pierwszy odcinek jakimś cudem udało się przejść bez żadnej zbroi. Jest to całkiem spore osiągnięcie, bo ja mam tendencję do umierania z głupich powodów. No ale dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się wreszcie zdobyć jakąś zbroję i zabezpieczyć się przed śmiercią z głupich powodów, takich jak zombiak, który może gdzieś czyhać przed drzwiami, czy coś w tym stylu. Więc na start tego odcinka przejdziemy się najpierw do jaskini jakiejś i poszukamy trochę żelaza, żeby zrobić chociaż tam najdrobniejsze części zbroi. Najlepiej by było, jakbym był w stanie zrobić sobie cały set dzisiaj, no ale zobaczymy, co z tego będzie, bo na razie jest to stosunkowo niepewne. No ale cóż, dobra, no to przede wszystkim nie będę potrzebował tam sadzonki, ale wezmę ze sobą całe jedzenie, jakie mam. Zrobimy sobie jeszcze jeden kilof i myślę, że crafting też może się przydać w razie czego. Nie mam pojęcia, do czego mógłby się tak przydać, no ale weźmiemy crafting, 12 desek, jeszcze trochę patyków, trochę węgla, jakby mi pochodni zabrakło, ale ja nie chcę się teraz zagłębiać jakoś strasznie w żadną jaskinię. Ja chcę po prostu mieć rzeczy na start. Muszę pamiętać też, że jestem na hardkorze, więc no nie mogę sobie pozwolić na jakieś głupie błędy, na naskakiwanie na creepery, a niech sobie tam eksploduje, bla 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 bla. Tylko muszę się skupić na tym, żeby rzeczywiście przeżyć, no bo o to w tym wszystkim chodzi. No to tutaj mamy tą lokację, w której zacząłem, bo są pochodnie i jest rozświetlone wszystko. To teraz mogę się przejść tutaj w dół i chyba powinno być bezpiecznie w takiej kwestii, że już tutaj jest tak dobrze rozświetlone, że nic nie powinno mi tutaj zagrażać w tej okolicy. Taka jest moja nadzieja. No i obiecałem sobie, jak to zwiedzaliśmy, że fajnie by było zajrzeć do tego miejsca, o właśnie tutaj, tej takiej niby wodnej jaskini. No mimo wszystko jest to miejsce ciekawe, okej, ale definitywnie nie miejsce dla mnie. No bo popatrzcie sobie, co tam się dzieje na dole. Tam jest tyle wszystkiego. Ten pająk bardzo chce mnie przywitać. Ja cóż, nie chcę witać jego. To na pewno. Okej, nie, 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 nie. Okej, dobra. Czyli już wiem, że ta jaskinia jest paskudnym miejscem do kopania żelaza, bez żadnych zabezpieczeń, bez żadnej zbroi, bez niczego. Fuj. O, szczerze mówiąc, każdy moment, kiedy dostaję troszkę więcej niż jedno albo pół serduszka obrażeń. Ale ja się wystraszyłem tego dźwięku kopania trawy. Ja myślałem, że creeper czy cokolwiek. No ale dobra. Okej. Za każdym razem, jak tutaj dostaję więcej niż pół serduszka obrażeń albo jedno, to zaczyna się panic mode, że ja zaraz zginę. I w sumie dobrze, że mam takie poczucie bezpieczeństwa, w sensie Poczucie potrzeby bezpieczeństwa właściwie powinienem to nazwać, bo jest to chyba najważniejsza rzecz, którą trzeba zabrać ze sobą na survival, na hardkorze. Takie poczucie, kiedy trzeba wyjść z jakiejś groźnej sytuacji, bo robi się już zbyt niebezpiecznie. No ale tutaj mamy pierwsze żelazo. Oświetlę tylko te małe korytarze tutaj. One chyba wszystkie prowadzą do wody. Bo mamy tutaj kolejną wodną jaskinię. Teraz będę cały czas trafiał na same wodne. Nade mną był wiszący gravel. Okej, tutaj słychać zombie. Na szczęście tutaj już wychodzi na powierzchnię, więc nie ma jakiegoś dużego zwiedzania, że się mogę zaraz zgubić. A tutaj jest ślepy zaułek z miedzią. Więc mamy całe jedno złoże żelaza i mogę się jeszcze założyć, że to będzie jedna sztuka. To będzie naprawdę dosłownie jedna... O, mamy dwie. Okej, no to mamy dwie sztuki żelaza. <laughs> Dobra, jest jakiś progres. Słońce już za niedługo będzie się zbliżać ku zachodowi, więc wolałbym tutaj nie urzędować zbyt długo. Okej, tam się też nie zapuszczam, zwłaszcza że to idzie w górę. Ja nie wiem teraz, jak działa generacja rud, ale raczej tak wysoko już nie powinno być żelaza. Wszedłbym sobie tylko na to wzgórze, żeby mnie... To już w sumie nie jest wzgórze, to już jest taka góra porządna całkiem. Wszedłbym sobie tutaj, żeby się zorientować co i jak, żeby po prostu wiedzieć, czy jest tutaj jakieś ciekawe miejsce, w które mógłbym się udać, czy raczej wszystko to jest tylko taka dziura i nic się tu nie dzieje. Mamy wioskę! Mamy wioskę! Okej, dobra, no to to jest dobre. To takich kwestii technicznych, bardziej skupiających się na kanale, to zrobiłem tą ankietę o długości odcinków, tak jak was o to prosiłem, żebyście tam zagłosowali. No i zagłosowaliście. Wzięło tam udział chyba 10 albo 11 osób. Mamy ziemniaki, to tak tylko dorzucę. Tutaj będziemy mogli iść spać w razie czego, jeżeli, no raczej nie będę wracał już do bazy, zanim zajdzie słońce. No ale ogółem zagłosowaliście tam i nie każdy był zgodny z tym, żeby odcinki były dłuższe, ale jednak była to większość, więc wygrało to, żeby odcinki były między 20 a 30 minut. Okej, mamy balę siana, będzie chleb. A to jest fajne miejsce, w sensie to jest zwykła wioska, ale całkiem fajna lokacja. Okej, tu jest troszkę węgla, który sobie później pójdę wykopać, bo to, co mam ze sobą, ta dyszka, to jest jedyne, co mi zostało. Więc teraz sobie troszkę wykopiemy tych bal siana. Chyba powiedziałem bale drewna wcześniej, jak sobie teraz o tym pomyślałem. Ale ogółem nazbieram to sobie, pójdę spać, no i zobaczymy jeszcze, co ma do zaoferowania ta wioska troszkę dalej. Okej, czy na tych farmach rośnie coś innego poza pszenicą? Marchewy. Okej, tutaj jeszcze są buraki. Buraki mnie akurat najmniej interesują, ale marchewy to jest to. Okej, no to mamy już każdą z tych takich podstawowych upraw, czyli mamy buraki, marchewki i ziemniaki, troszkę nasion pszenicy też się z tego zebrało.
Więc jest bardzo dobrze. Okej, to przejdę się jeszcze tylko tutaj i zobaczę, czy coś jeszcze dalej się skrywa. Ale mamy tutaj tylko taki kamienny brzeg, troszkę taką najmniejszą pustynię, jaką w życiu widziałem. Tam jest wrak statku. Dobra, no to możemy tam iść. A to w sumie, bo mimo wszystko igram z losem z każdą kolejną sekundą, nie mając tarczy, czemu wrzuciłem właśnie surowe żelazo do craftingu, chciałem sobie zrobić... Nie muszę robić piecyka, przecież mam ten piec hutniczy. No to mogę postawić piec hutniczy, przepalić sobie szybko te dwa żelaza na sztabki i zrobić sobie tarczę, bo jest to najważniejsze narzędzie w takim survivalu. Okej, mamy Acquire Hardware lub jak to było na Outlands Hardcore, Acquire Hardware. Chociaż w sumie nawet nie pamiętam, czy to trafiło do odcinka, czy to był tylko taki żart pomiędzy mną i Marshmallordem. Ale rozejrzyjmy się jeszcze dalej. No tu jest dużo tego węgla całkiem. Wątpię, że zbiorę cały, jaki tutaj znajdę, bo nie potrzebuję tego aż tyle. No ale cóż, cieszę się, że przynajmniej świat oferuje go całkiem sporo. To razem z tym, co miałem w tym piecu, no to mam już ponad stack, o jedną sztukę ponad, ale i tak ponad stack węgla, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bo każda pojedyncza sztuka przyda się na start survivalu. A teraz idziemy po ten wrak, ten węgiel już sobie tutaj zostawię. Mam nadzieję, że znajdę coś jeszcze więcej, a ten wrak sobie się tam unosi w tej wodzie, bo nawet nie dotyka brzegu ani niczego, on po prostu sobie tam lewituje. Tutaj mamy żółwia, nawet dwa żółwie, które sobie tutaj siedzą na brzegu. Tutaj mamy trzcinę, mi jej rośnie sporo koło domu, więc nie muszę jej zbierać. No, przynajmniej tak mi się na razie wydaje. Tutaj mamy więcej żółwiów. Cieszę się, że ten wrak jest na powierzchni, bo nie muszę ryzykować, że utonę, jeżeli powierzchnia jest tuż obok. No i cóż. O, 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 proszę państwa. No i już jest dużo lepiej niż żelazna zbroja. Mamy skórzaną tunikę. W sensie, chyba powiedziałem, że dużo lepiej niż żelazna zbroja. Nie, definitywnie o to mi nie chodziło. Jest dużo lepiej niż brak zbroi. Mamy skórzaną tunikę z kolcami 1, więc każdy, kto mnie zaatakuje, szybko tego pożałuje. I mamy skórzaną czapkę z Protection 4. No to jest bogactwo. I bloki mchu! <laughs> Mogę mieć mech, mogę go rozszerzać i korzystać z niego do ozdabiania konstrukcji. To jest naprawdę świetna sprawa. Dobra, czy tutaj gdzieś jeszcze dalej mogę wejść w ten wrak, czy to jest jedyna skrzynka, bo tak się wrak zespawnował? No tutaj jakaś taka... Próbowałem zniszczyć tą deskę, żeby zobaczyć, czy będzie coś więcej. No ale nie ma. Dobra, no to mamy troszkę zbroi, mamy mech, przede wszystkim mech, to jest dla mnie wyjątkowo istotne, nawet bardziej niż mogłoby się wam wydawać. No i tutaj chyba dalej nic nie znajdę. Tu jest tylko otwarty ocean i nie widzę żadnych wraków więcej, więc mogę wracać na ląd. Rozejrzę się tylko szybko, czy czegoś jeszcze nie ma dla mnie ten świat tutaj tuż za rogiem. Cóż, mamy tutaj ładną generację terenu, mamy takie wodne jaskinie, bo to tutaj widać, że głęboko spada pod tą wodę.
Ale jest to bardzo ryzykowne. Nawet jakby było tam staki żelaza, to wolałbym mimo wszystko nie podejmować się tego ryzyka, więc wracamy sobie tutaj na ląd. Brakuje mi po prostu takich troszkę drobniejszych, prostych jaskiń sprzed 1.18, gdzie można było po prostu wejść, wykopać trochę żelaza i sprawa załatwiona. No a tutaj mamy chyba po prostu taki jakiś dębowy lasek, nic jakoś szczególnie wybitnego. Nie ma też żadnych więcej strukturek, więc niestety nie obłowię się o więcej nowych przedmiotów. No ale cóż, jak wyglądamy tutaj ze słońcem? Oh god, oh god, okej, słońce zaczyna zachodzić, tak? Tak, okej, <laughs> no to jazda do wioski, jazda do wioski, bo nie mam łóżka ze sobą. Tylko błagam, nie spadając do jakiejś jaskini, bo widziałem tutaj w okolicy sporo dziur, mamy tutaj ul, tak przy okazji. Ale teraz mamy bieg do wioski. Teoretycznie były tam owce, mogłem zrobić z nich łóżko i się przespać w plenerze, ale myślę, że jeżeli mam opcję się przespać w bezpiecznej wiosce, to chciałbym z tego skorzystać, więc wioska w tamtą stronę, już naprawdę niedaleko, ale zarazem słońce zaczyna już zachodzić niebezpiecznie nisko. Trzeba wejść do jakiegoś domku i iść spać, bo się robi groźnie, zaczyna się ściemniać, a ja chciałbym żyć. Tak więc pozwólcie, że znajdę jakiś domek, w którym teraz nie będzie żadnego wieśniaka, żeby mnie tutaj przypadkiem nie zaatakował żelazny golem, jak trafię przez przypadek wieśniaka zamiast w łóżko. I sobie jedno takie ukradnę, żebym miał łóżko plenerowe na moje wyprawy. Tam jest jakiś samotny villager na wzgórzu, ale teraz wypadałoby poszukać troszkę żelaza. No bo ta skórzana zbroja to naprawdę jest coś świetnego, że tak sobie to znalazłem na start, ale potrzebuję żelaznej zbroi, bo to nie da mi wystarczająco ochrony. Teraz takie pytanko. Gdzie ja jestem? <laughs> No nie. No, miło. Nie, ja bym chciał mimo wszystko wrócić do mojego drewnianego fortu. Okej, tutaj mamy las świerkowy. To może spróbujmy pójść wzdłuż tego, bo jak z domu się spoglądałem na ten las świerkowy, to ja go miałem po mojej lewej. Czyli jeżeli będę szedł tak, żebym miał go po lewej, to powinienem czysto teoretycznie trafić do domu. Nie mam pojęcia, co to jest za miejsce i ani gdzie ja jestem. <laughs> No i co teraz? Dobrze, że przynajmniej wziąłem to łóżko takie plenerowe, żebym miał gdzie zamieszkać w razie... W sensie, że będę miał gdzie spać w razie, jakbym się naprawdę w ogóle nie odnalazł. No ale musi gdzieś tutaj być moja baza, nie? No, powinno tak być. Chyba. Mamy portal. Ale ten portal to mi absolutnie nic nie daje. Ja potrzebuję schronu. Mojej bazy. Na razie mamy południe, więc mam troszkę czasu, zanim będę musiał znowu zacząć coś kombinować. Podejrzewam, że po prostu pójdę spać w plenerze.
Okej. Okej. Dobra. Jest troszkę tych Iron Nuggets, tych takich, no, małych kawałków żelaza, jest ich 36, więc powinno być kilka, powinny być równe 4 sztabki. To możemy sobie pozwolić na... Poczekajcie, co my mamy tutaj? No to mamy klatę złotą z Protection 3, to podmienię sobie te Thorns. Tutaj mamy Unbreaking 2, Curse of Binding tutaj w ogóle zostaje. Fire Protection 1 myślę przyda mi się bardziej niż Unbreaking 2. No i weźmiemy sobie te dwie sztuki obsydianu. Zaczyna mi się kończyć miejsce w ekwipunku, a z tego żelaza, które tutaj zostało, myślę, że na spokojnie możemy sobie zrobić buty i mam w ten sposób jakiś pełny set zbroi, chociaż nie z tego samego materiału, ale na pewno jest to w miarę przydatne. Mam większe szanse przetrwania niż z jakąś taką jedną skórzaną tuniką i czapką. A teraz pora rozpocząć kolejną próbę odnalezienia mojej bazy. Bo to <laughs> naprawdę nie podoba mi się, do czego to doszło. Więc bam, bam. Najpierw sobie nazbieram jedzenia, bo jeżeli mam tutaj już żyć w plenerze, to przynajmniej chciałbym mieć coś do jedzenia. Zacznijmy może od wyrzucenia śmieci do lawy, która tutaj jest koło tego portalu, bo mam dużo pierdół w ekwipunku, a ja potrzebuję miejsca, więc tutaj spalimy sobie to, spalimy sobie jajko, tą pojedynczą deskę, cegłę. Już nawet nie wiem, jak ja mam wrócić do tej wioski, także no. A tutaj mam jakieś jeziorko lawy, nawet nie wiedziałem, że mam jakieś w okolicy. Gdzie ja w ogóle idę? Gdzie ja jestem? Czy ja się cały czas oddalam od bazy, czy ja się do niej zbliżam? Czy ja już w ogóle może odkrywam siódmy kontynent na mojej drodze? Wypadałoby wrócić w okolicy tego lasu świerkowego, bo tam czułem się najpewniej w kwestii możliwości odnalezienia mojego miejsca zamieszkania. To wspinamy się tutaj na szczyt i może znajdę chociaż jedno miejsce, które jestem w stanie rozpoznać. Jest wioska! Jest wiocha! Dobra, okej. A to jak mamy wioskę... Nie, no przecież tam dopiero byłem. Jeżeli tam byłem, jak ja w ogóle widziałem tą wioskę? Mi się... A może to w taki sposób na wprost tam? Nie, myślę, że nie zapiszę sobie koordynatów tak czy siak, bo to troszkę rujnuje ten element survivalu, bo widzicie, jakbym miał zapisane koordynaty, to cała ta sytuacja, cała ta część fabuły naszej nowej serii nie miałaby miejsca, bo po prostu wróciłbym do mojej bazy natychmiastowo, czytając sobie kilka cyferek. A tutaj muszę nabrać jakiejś orientacji w terenie i wiedzieć, gdzie jestem, wiedzieć, co robię, wiedzieć, kim jestem, <laughs> żeby móc wrócić do bazy. Także myślę, że jest w tym troszkę większa, większa zabawa. To chyba nie jest pierwszy raz, co ja widzę te pszczoły, chyba już próbowałem iść w tą stronę. No przecież to jest ten portal!
Litości. Pamiętałbym, że idąc tutaj do tej wioski widziałem ogromny portal po drodze, a przecież wioskę widziałem prawie od razu, jak tylko wyszedłem tam. Wioska była za jakimś wzgórzem. Pamiętam, że wszedłem na jakieś wzgórze, żeby zobaczyć, co jest dalej. To była znowu góra, cały czas nazywam wzgórze, ale góra. No, ale pamiętam, że chyba się wspinałem na jakiś wyższy szczyt, żeby móc ją zobaczyć. W sensie zobaczyłem ją, żeby jak wspiąłem się na wyższy szczyt, a nie, że wiedziałem, że tam będzie wioska, bla, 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 bla. Ale no. Czy ja w ogóle zebrałem to, co z tej krowy wypadło? Chyba tak. Ile tego mamy? 22. Bardzo, bardzo dobrze. No to tak, jeżeli ta wiocha była tutaj. Okej, czyli ta wioska nie była na tej wodzie, tylko... O właśnie, kawałek dalej. Kawałek dalej. Czyli do wioski chyba podchodziłem tak, że widziałem ją stamtąd tu. Czyli chyba jeżeli wespnę się za to wzgórze... Bam, prawie się zderzyłem z ziemią. Troszkę szybciej niż bym chciał, ale trafiłem do wody. Czyli jeżeli pójdę tutaj, czy ja trafię do domu? <laughs> Ja się uczę takiego rozwiązywania problemów teraz. Tworzenie ścieżek, myślenie o tym, co było, co widziałem, rozpoznawanie po cholernych źdźbłach trawy, czy byłem w tym miejscu, czy byłem trochę dalej. No ale dobra, no to zobaczmy, czy to mnie zaprowadzi do bezpieczeństwa wreszcie, czy to dalej nie jest to, czego szukam. Ale to się wydaje w miarę znajomym widokiem. Chyba? Może? To się wydaje znajome. To widziałem. To jest... To... Ja wiem, gdzie ja jestem, wiem, gdzie ja jestem, wiem, gdzie ja jestem. Nareszcie wrócę do domu. <laughs> Dobra. Wiem, co to jest za miejsce. Ten kanion taki w ścianie. To jest ta podwodna jaskinia, ta pierwsza, którą znalazłem w pierwszym odcinku i tak dalej. I chciałem do niej wrócić w tym, ale tam mnie moby odstraszyły. Chyba jestem w domu. W sensie prawie. Ale można to nazwać byciem w domu. Czyli jeżeli przejdę za to wzgórze... O! Dobra, chyba to mamy, proszę państwa. Chyba to mamy. Także przepływamy na drugą stronę. Nie ma szans, żebym szedł tym kanionem, bo to jest miejsce śmierci i nieszczęścia. Jeżeli się okaże, że to jest tylko coś podobnego i ja pójdę na moją zagładę, bo się znowu zgubię, to będę zły jak nie wiadomo co. Ale ufam swoim instynktom, że to jest droga do domu. Mi się wydaje, że są pochodnie! <laughs> Jest, dobra, okej. No to udało mi się. To tutaj właśnie, chciałem powiedzieć, że wydawało mi się, że widzę świerk tutaj za horyzontem, ponad horyzontem. O, jak dobrze widzieć te kłody, <laughs> jak dobrze widzieć te kłody, te pochodnie, te niezniszczone do końca liście. Uuu, to się udało, to się udało, dobra, okej. Teraz będę naprawdę dumny z tego, co mi się tutaj udało osiągnąć na tej wyprawie, no bo mimo wszystko zorientowałem się w terenie, który widziałem pierwszy raz w życiu. Pora wrócić do bazy, pora ogarnąć rzeczy, które właśnie sobie zebrałem. Jestem w domu. <laughs> Dobra, okej. No to pora pochować sobie do skrzynek wszystkie rzeczy, które przyniosłem ze sobą. Wrzucimy jeszcze do moich przepalarek tutaj na górze. Rozdzielmy to na pół.
No i każdy dostaje 17, będę miał troszkę więcej mięsa z krowy. Dorobimy sobie troszkę pochodni, bo myślę, że mogę sobie pozwolić jeszcze na jakąś taką małą, drobną wyprawę, bo jestem nadal troszeczkę zły, że nie udało mi się znaleźć żadnego no dobra, znalazłem jakieś żelazo, mamy buty i tarcze, wow! Ale chciałbym czegoś troszkę więcej, więc znowu igramy z losem pod koniec odcinka i w poprzednim było to naprawdę bardzo bezpieczne, bo to była taka jaskinia, gdzie nie było nic. Ale teraz chciałbym znowu pójść w teren i znowu się nie, wolałbym się mimo wszystko nie gubić. Chciałbym się przejść teraz troszkę tam, zobaczyć, co się skrywa w tej okolicy. No i może znajdę jakąś drobną jaskinię, która jest troszkę bezpieczniejsza niż ta dziura, do której się teraz próbowałem udać na start tego odcinka. Tutaj moja naturalna farma trzciny, bo to co widzicie tutaj, te wszystkie trzciny koło siebie, to się wygenerowało naturalnie na tym seedzie. To sobie to zbierzemy i posadzimy tego więcej. I w taki sposób z naturalnego spawna zaczyna się farma. Słońce, no jeszcze troszkę czasu mamy. Przecież ja się mogłem zorientować po stronie, w którą zachodzi słońce, bo zawsze jak się patrzę z bazy, to słońce jest tam. <laughs> No dobra, no nawet nie pomyślałem, ale to na przyszłość już w sumie stworzyłem dobrą radę dla samego siebie, że tam jest chyba kolejny portal, bo widzę netherrack i lawę. To możemy się tam przejść, czemu nie? O, nie, nie, nie. W sensie wiem, że mam zbroję, mam tarczę, mam broń i wszystko, ale jak nie muszę walczyć, to nie będę walczyć. To jest fajne miejsce, tylko boję się, że ktoś mnie strąci. Tutaj są w ogóle wilki. O, on dalej po mnie idzie. Dobrze, że nie stałem cały czas koło tego brzegu, bo to mógłby być koniec, jakby ten zombie tutaj podszedł i mnie zepchnął. Ale ogółem tam widzę, że mamy jakąś taką głębszą dziurę. Dobra, przez chwilę nie wiedziałem, gdzie może być skrzynka. Jest Iron Nuggets, troszkę mniej. Mamy motykę z Unbreaking 1 i siekierę z Unbreaking 1, więcej Fire Charge. Mamy już 4 obsydianu łącznie, czyli teoretycznie na Enchanting. To zanim pójdziemy tutaj do tej dziury, zobaczyć, czy jest tam choćby jedna sztuka żelaza, to chciałbym się przespać. Emerald! Na powierzchni praktycznie. Okej. <laughs> No dobra, no to jak będę miał kilof z żelaza, to możemy sobie tutaj po niego przyjść. Teraz sobie tutaj tylko przejdę tym ciasnym korytarzykiem. Ło! Łoch, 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 łoch. Dobra, zablokuję to, bo to może być powód mojej śmierci, zanim jeszcze skończymy ten odcinek. Okej, tu jest ślepy zaułek, ale naprawdę ani jednej sztuki żelaza nie ma w tej dziurze. W tej absolutnej norze ciasnej. Ale że tak ani na sztabkę, ani na zapalniczkę. O, to po co ja tu szedłem? Nawet nie będę szedł do tego wyższego korytarza tam, bo to jest ryzyko. Zwłaszcza, że im wyżej, tym myślę mniejsze szanse na żelazo. To jest interesujące miejsce, ale jest tam ciasno, więc jakby coś mnie napadło, to nie mam zbyt dużo przestrzeni do manewrowania dookoła tego. Myślę, że możemy spróbować obejść to miejsce dookoła i zobaczyć, czy są tutaj jeszcze jakieś inne dziury. Ale raczej by na to nie wyglądało. Jednak coś tam upatrzyłem.
Tutaj mamy jakieś takie wejście na dole, to zaraz znalazłem przez przypadek, próbując iść do tego, co zobaczyłem tak naprawdę. To mi daje też większe szanse na to żelazo. Ja powinienem już rzeczywiście kończyć ten odcinek, bo on się robi długi jak nie wiadomo co, ale mamy żelazo. Mamy żelazo. To tutaj nie będę zeskakiwał, bo z tego się jeszcze pewnie rozkręci mega hiper długa wyprawa. Mamy jedną sztukę żelaza więcej. Liczyłem na troszkę, chociaż jedno więcej, no ale dobra. No to teraz się przejdziemy. Hop. No dobra, no to <laughs> przejdziemy się tędy. I idziemy sobie tutaj na górę. Krowa mnie troszkę wystraszyła, ale chodziło mi o to tutaj, co chyba jest tylko kamieniem. Czyli na przyszły odcinek wiem, że ta góra jest dobrym materiałem na zwiedzanie i kopanie żelaza, bo są tutaj obiecujące zagłębienia w ziemi. Także jeżeli mamy tutaj tyle naprawdę fajnych jaskiń, to cieszę się, że je znalazłem, ale teraz wracamy do bazy i kończymy ten dzisiejszy odcinek, bo zrobił się naprawdę długi. Przynajmniej mam nadzieję, że będzie długi i fajny, a nie długi i wyłączę po 2 minutach. Pójdziemy zebrać tę resztę mięsa, co zostawiłem na przepalanie na czas mojej wyprawy, czyli jeszcze po 8 z każdego pieca. Tutaj sobie zmienimy perspektywę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten drugi odcinek z naszej nowej serii Hardcore Single Player. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja jestem naprawdę mega zadowolony z tego, co się dzieje z tą serią. W sensie to jest dużo randomowych rzeczy, świetnie się przy tym bawię, naprawdę dawno się tak dobrze nie bawiłem, grając w single player. Może ma to potencjał być najlepszą serią single player w ogóle, jaką kiedykolwiek zrobiłem na tym kanale. A jak na razie do zobaczenia i cześć!